Prawda jest taka i prawda jedyna. Bóg na ten świat posłał swojego Syna, Syna jedynego, Boga prawdziwego. On przyszedł do tego świata przeklętego. Dlaczego przeklętego? Pozwól, że wytłumaczę ci, kolego. Ten świat jest przeklęty, jest on zgubiony, a ty, człowieku, bądź uświadomiony. Powiedzmy, co dzieje się na dyskotekach. Młodzi ludzie tańczą w alkoholu i tabletach. Zaczyna się od trawki, chwilowej przyjemności. Później w nich jest coraz więcej pożądliwości. Coraz więcej pragną i coraz więcej chcą, a nie wiedzą, że prowadzi ich to na samo dno, na samo dno. Mam po prostu dość i serce mi krwawi, kiedy widzę, jak nasza młodzież się bawi, a dealer tylko ręce zaciera, kiedy widzi, jak się młodzież sponiewiera. Coraz niżej upadają, w narkotykach swoje dusze zatracają, a na koniec umierają. Dealera to po prostu guzik obchodzi, innych ludzi oszukuje i zwodzi, żeby dawali hajs do jego portfela. Widok forsy tylko jego rozwesela. Lecz jest jedna osoba, która może ci pomóc. To Jezus Chrystus doprowadzi cię do domu. Do domu miłości, do domu czystości. U Jego stóp porzucić swe pożądliwości i doświadczysz prawdziwej wolności. Ziomuś, tak, to jest właśnie wolność prawdziwa, tak. Od Jezusa, żywego, prawdziwego, realnego, tego, który jest wszechmogący, miłosierny, zawsze słowu swemu wierny, wywyższony, uwielbiony, Jezus Chrystus namaszczony, tak, cztery B, Boża banda byłych bandytów, nie żadnych celebrytów, cztery B to coś więcej niż tytuł, niż zwykły tytuł, lecz teraz tutaj rapujemy, dobrze się z tym czujemy, z tym ziomkiem na beatboxie lecimy, cały czas do przodu uderzamy jak bomba atomowa w twoje słowa. Tak, teraz tutaj ziomuś w fajnej bluzie, w kuli siedzi sobie i fajnie, sympatycznie, dlatego rymami uderzamy tu lirycznie i jest fantastycznie, jest dobra atmosfera. Tak, dealer nie wybiera, odwracamy się od niego z daleka, trzymamy się od tych spraw. Do Jezusa wracamy, całym sercem do Niego się skłaniamy. Tak, bo to jest nasz Pan wywyższony ponad wszystko. Jezus jest królem i On jest bardzo blisko. On jest bliżej niż tobie się wydaje. On jest w naszych sercach, więc chwałę Mu oddaję. Tak, yo.